Powiem Wam, że ta platforma jak AliExpress coraz bardziej mnie zadziwia. Wciągnęła do tego mnie kuzynka, kiedyś strasznie się tego bałem i byłem przeciwny, że Chińczycy to tylko szmelc i w ogóle. A przedstawię Wam parę rzeczy, których kupiłem na przecenie i naprawdę powinny być szmelcowate. Ale jakie są i ile by za to zapłaciliście i ile byście zapłacili, a ile na przykład w Polsce by wyniosła cena, gdyby ktoś to sprowadzał hurtowo i zaczął sprzedawać. No i tak, pierwsza to ta czapka, którą miałem na głowie. Fajna, ciepła, fajnie leży, bardzo mi się podoba. Drugie to taka taśma dwustronna, samoprzylepna. Trzecie to skarpetki, tylko myślałem, że to są zimowe, a to takie nie, no, trochę dłuższe niż stópki. Tu mamy 2, 3, 4, 5 par. I każda z tych przedmiotów ma tą samą cenę. Taki kabel, który właśnie chciałem. Kurde, w MediaMarkt to nie wiem, ile by trzeba było za taki kabel dać, że macie USB, ale są trzy końcówki iPhone i te dwie podstawowe. Golarka i wkłady do golenia, taka podróba Mach 3 i coś takiego, zaraz to też zamontuję, zobaczę, jak to wygląda, że montujecie to na przykład na tyle telewizora i powinno być takie podświetlane. Widziałem, brat kiedyś kupił LG i miał taki podświetlany LEDowy telewizor. Japonki i taki zestaw do mocowania do rowera, że trzyma Wam telefon. I teraz zagadka do Was. Każda z tych rzeczy kosztuje tyle samo, czyli załóżmy, że złotówkę. Każda z tych rzeczy by złotówka, tylko ty wiecie, to jest aż za niska cena. I teraz kto będzie bliżej i kto trafi, za ile każda z tych rzeczy kosztowała i ile na przykład w sumie zapłaciłem. Czekałem na to mniej niż 14 dni. I na pierwszy rzut oka nie wydają się to takie jakieś chińskie badziewia. Żyletki kiedyś kupiłem właśnie podróby na Allegro. One były trochę gorsze od oryginalnych Gillette, ale ta cena teraz chińska to już chyba wiem, skąd oni te podróby ściągali. I zaraz zobaczymy też, jak zadziałają te LEDy na telewizorze. Czapka naprawdę mi się bardzo podoba, bo w środku jeszcze tak fajnie ciepło, fajnie leży też na głowie. No nie powiedziałbym, że za taką cenę. No i te japonki też spoko. A już nie mówię o tym mocowaniu na ten rower. Ciekawe, ile w rowerowym takie coś by wyszło. No to czekam na Wasze propozycje cenowe i czy wykorzystacie właśnie z Chińczyka. Wiem, że to jest też źle, pozabija nasz rynek, ale znowu zawsze można konkurować, zrobić coś taniej, lepiej.
masowo bardziej. Albo też dużo ludzi zarabia na tym dropshippingu, bo sprowadzają, albo nawet dropshipping tak, że wy tego nie widzicie, tak jak mój kolega z Anglii się tym zajmuje, że on po prostu ma stronę, ma z tymi towarami trochę droższymi, wy to tam zamówiacie, to przychodzi z Chin, ale od razu, że tak powiem, on tego nawet nie widzi, tych towarów. I tak się zastanawiam, jak to miało takie ceny, to ciekawe, jak ktoś hurtem to sprowadzi, to po ile taka jedna rzecz wtedy kosztuje. Tu mamy ten sypialnię, ten telewizor, co chciałbym unowocześnić tymi LEDami. Zobaczymy, jak to będzie świeciło i wyglądało, czy w ogóle zadziała. No i tak, podłączony do telewizora jest i nie działa, bo telewizor wyłączony. To by było świetnie. Zobaczymy, jak włączymy telewizor, czy się załączą te diody. No i na razie ząg. Nie załączyły się. Szukamy przyczyny. No a przyczyna była banalna. Tam można było to w prawo, w lewo, takie 4 bolce podłączyć. I miałem to tylko na wspak. Włączamy telewizor i działa. Wyłączymy telewizor i po chwilę te lampki się wyłączają. Widziałem też trochę droższe wersje na pilot i zmianę kolorów, a te jeszcze nie wiem, jak reagują. Czy będzie coś pod wpływem muzyki, czy po prostu tylko tak to miga. No zobaczymy, podłączymy ten telewizor, jak będzie to wyglądało. O ile to będzie też nerwujące, to zawsze te USB można z telewizora wyciągnąć. Taki jest efekt końcowy. To jest taki tylko krótki pasek u góry na całą starczył, ale widziałem, że można też dłuższe te paski właśnie z pilotem, z regulacją. Zobaczę też z ciekawości, jak coś poleci, czy zmieni się sygnał nadawania tych kolorów, czy to jest po prostu stałe. Raczej myślę, że stałe. No powiem wam, że wolałbym chyba jeden kolor. To może być chyba upierdliwe, ale w czasie przerwy, jak się idzie albo coś w tym stylu, czy ktoś lubi jakieś takie kolory, no wolałbym chyba stały, na przykład niebieski albo zielony. Zobaczymy, spróbuję też zamówić dłuższy pasek i do pokoju gościnnego z regulacją właśnie tych kolorów. Ciekawe, co wy myślicie. No ale teraz wam zostawiam pole, tak jak wcześniej mówiłem, do oceny tych przedmiotów. Każdy z tych przedmiotów miał tą samą jedną cenę. I strzelajcie, ile w sumie wyszło i ile każdy ten przedmiot kosztował i czy to jest wart i czy to jest badziewie chińskie, bo mi się wydaje, że jakościowo spoko.